Dobry, nazywam się Tomasz Stypułkowski, jestem właścicielem firmy Roltoma. Jestem daleki od załatwiania spraw przez internet, ale w ostatnim czasie pojawiły się filmy oczerniające naszą firmę. Pamiętajcie, że nie wszystko, co jest publikowane, jest prawdą. Jest łatwo postawić kogoś w złym świetle. Internet jest pełen pomówień i łatwo zaszkodzić niewinnym osobom. Nasza firma nigdy nie zostawiała e, klienta w potrzebie. Zawsze jesteśmy blisko niego. To my zawsze byliśmy przy rolniku, my zawsze jesteśmy z kontrahentem jak najbliżej, jak tylko się da. Nasz serwis, czyli nasi mechanicy przy wsparciu A K O są w stanie rozwiązać każdy problem. I tak też by było w tym przypadku. My nie zrezygnowaliśmy z naprawy ciągnika. Staraliśmy się zawsze być z kontrahentem. To rolnik zabronił nam przyjazdu i weryfikacji usterki, jeśli by takowa istniała. Widząc patową sytuację i niechęci e, kontrahenta do naszego serwisu, postanowiliśmy zwrócić mu całą kwotę pieniędzy, jaką zapłacił w dniu zakupu ciągnika. Niestety to też się nie spotkało z aprobatą. Nie zgodził się na to. Teraz widzimy nagrywane filmy, szkalowanie naszej firmy, a my tak naprawdę mamy dwie opcje. Chcemy naprawić ciągnik, ewentualnie zwrócić pieniądze. I po co jest to zamieszanie? Odpowiedzcie sobie na to sami. Widząc patową sytuację, chcieliśmy zwrócić rolnikowi wszystkie pieniądze, jakie zapłacił w dniu odebrania ciągnika, pomimo przebiegu sześciuset siedemdziesięciu motogodzin. Oczywiście nie wycofujemy się z naszej propozycji i nadal jesteśmy w stanie odkupić ten ciągnik za kwotę, jaką rolnik zapłacił, kiedy był nowy. Następna nasza propozycja to oczywiście naprawa tego ciągnika. My nigdy nie chowaliśmy głowy w piasek. Zawsze chcieliśmy pomóc rolnikowi. W czasie serwisu naszych maszyn zapewniamy maszyny zastępcze, które są dostępne od ręki. W tym przypadku było podobnie. O tym rolnik też nie wspomina w filmie. Jest to nagrany film jednostronnie, w którym nie są zawarte fakty. Faktem jest to, że firma Roltoma chce naprawić ten ciągnik, jeżeli w ogóle jest zepsuty, ale najpierw musi nam rolnik pozwolić na diagnostykę. To on jest właścicielem tego ciągnika. Ewentualnie, jeżeli nie chce już naprawiać tego ciągnika, nie chce współpracy z nami, chcemy mu zwrócić pieniądze, jakie zapłacił, kiedy był nowy. Dodatkowo nie naliczamy kosztów najmu naszych maszyn zastępczych, jakie ponieśliśmy, które mogą sięgać nawet stu tysięcy złotych podczas serwisowania maszyny. W celu pełnej transparentności załączamy kopię pisma, jakie wysłaliśmy dziesiątego października i je podtrzymujemy. Proszę Was o zdrowy rozsądek, my dbamy o swoich klientów i będziemy robić to nieustannie. To sam rolnik wycofał się z możliwości naprawy tego ciągnika i nam tego zabrania. Ja rozumiem potrzeby rolnika. Sam jestem rolnikiem, jak i moi rodzice. Większość naszych pracowników też pochodzi z terenów wiejskich i ma w większości przypadków swoje gospodarstwa.